Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj ze mną jest MatraX i Dorotka.
Nie.
Cześć.
Tak, i jest to kolejna mapa horror w grze Garrys Mod, która nazywa się... Nie pamiętam jak. <laughs> Standard. Nie, nazywa się chyba Deja Vu?
Déjà vu.
Deja Vu?
Déjà vu.
Deja Vu się nazywa. No to świetnie. To co? Zaczynamy, nie?
Ja.
Idziemy
Idzie. Idzie, idzie.
tu.
Jak świeci?
Wy też nie macie latarki pod F?
Też nie.
Też nie.
Okej, to idziemy.
Ja staram się nic nie używać, dobra. Ale nie wiem, czy...
Ja nawet sprintować nie mogę. Hej. <laughs> Dopracowana mapa.
No. Powinien jeszcze zablokować pasek wyboru broni.
Jest zablokowane. Jak coś wybierzesz, to znika ci z ręki od razu.
Mhm.
Otwarte, ale tutaj coś nie? Nie ma.
Tu jest pozamykane.
Rower. Nic nie mogę podnieść. Co to był za dźwięk?
Kuchnia.
Okej. Okay. O, jesteś tutaj. Co, to jest napis? Nie, to jest drewno.
No, to ostatnie drzwi.
Storage. Dobra, poczekaj. Okej.
O.
Przyciemniło mi się coś.
Tu lampa błyska, wiesz? Widzisz? A ktoś tam gada.
Takie buty. Ja nic nie słyszałem, ale okej.
A tu przy drzwiach, tu przy drzwiach.
Idziemy posłuchać.
Tutaj.
No też coś czuję.
Ja słyszę krzyki, takie jęki jakby.
No, cierpienie. O, widzisz? Pralka.
Frak.
Podgłośnić grę.
Uuu.
A to wiem na jakie motywy, znaczy to znów to samo.
To jest PT Hallway, o nie. Nie lubię strasznie tego. Nie mogę tu wejść. Ja tu mam niewidzialną ścianę, wy?
Też.
Czyli coś trzeba zrobić. Super. Nie lubię PT Hallway.
Pewnie radio ustawić.
To jest po lewej.
O, teraz się uchyliło, bo kliknąłem radio. Patrz, powoli się otwierają.
Okej. Łazienka.
To jest the dance.
Szum coś rośnie. Ja jestem różową kulką, ja mogę wszędzie.
A ja pójdę stronę Ale nie mogę.
A. Nas tu nie było i to zareagowało. Super. Nic tu nie ma? Nie.
Nic nie widzę prawie.
Można przejść dalej.
Lalka. PT Hallway.
Łatwo.
Krzesło. Nic nie widzę.
Nie da się usiąść.
To mi zamknął przed nosem drzwi. A,
Coś to był?
ktoś mi przed nosem zamknął drzwi.
Coś mrugnęło, ale ja nic nie widzę.
Nie mogę przejść do was.
Pewnie zaraz drzwi się otworzą, albo nas teleportuje wszystkich. Więc to coś...
Nie, tak centralnie za tobą się zamknęły drzwi, tak po chamsku.
<laughs> Widzę światło, a tak to...
O, otworzyło się, wow.
O. No to wracamy, już możemy iść stąd.
Ale tu ciemno.
O.
To jest.
Nie da się wyjść.
Też tak właśnie wypatrzałem. O, to coś się gotuje.
No.
Dalej są te jęki? Nie, nie ma.
Ale jest krew tym razem.
Teraz słyszałam psa.
Uuu, mówię coś o krwi. <laughs> To w ogóle coś, co to jest?
No.
Mięso jakieś się rusza.
Ściana mięsa.
To jest
Ej, to oddycha. Się rusza.
ściana mięsa z Terrarii? <laughs>
Mhm.
Nie ma pokoju 1408.
Dokładnie.
Kurde.
Idę tym razem do męskiej nocy. Damska też zamknięta.
A, to są na wpół otwarte drzwi, się nie mogę ruszyć.
Nie mogę, no ja się też nie mogę się ruszyć.
Zablokowałam cię.
No ja coś chyba czekamy, coś tam idzie?
Właśnie nie widzę nic.
Może ta ściana mięsa stała.
O, zamknęły się.
<laughs> Super. <laughs>
Co tu się dzieje?
O.
Aha.
Mur, mur.
Wow. Ściana mięsa
No to znowu mięso.
O! Znalazłem osobę odpowiedzialną za krzyki.
O, fajnie. Jest Dorota? Tu.
Nie mów, że to jest potwór.
Nie.
Coś ty. Ja nie mogę iść dalej. Coś nie trzeba zrobić.
Co ty, MatraX, robisz?
No, ustawił się jak do Wehrmachtu, no.
Aha.
<laughs> O.
Chyba można iść dalej.
Bo się domyślam.
No przez chwilę nie można było, trzeba było, wiesz, napatrzeć się na niego. O, coś przebiegło.
O, przebiegło sobie.
O.
Siema. Pali się u was, nie wiem, czy zauważyliście. Nie? Nikt nic? W ogóle teraz zauważyłem, że ja HP nie mam. <laughs>
Bo jak nie mamy nic w rękach, to wtedy nie pokazuje HP, ale ono jest.
A.
Cofamy się?
Straciłeś życie, to masz 21 HP.
Ej, cofamy się?
A ty? A ty masz 100.
<laughs> Nie.
Nie, przez ogień przechodzimy.
Bo ja koło tego gostka wróciłam się, bo
Nie no, idź do piwnicy. Tutaj się nie wraca.
tam nie ma przejścia tutaj.
Jest, w piwnicy.
Nie.
Obok tego gostka.
Jest.
Co?
No.
No jest przejście na dół.
Na prawo. Na prawo. Aha, drzwi jej nie działają. No, te drzwi.
Co, idziemy je otworzyć?
No to idziemy je otworzyć.
Może też się zamknęły. Może ostatnia osoba w grupie jest pechowa, że tak powiem.
Stój tam. Dlatego musisz się pośpieszyć.
No i...
Jej.
No.
Patrz, otworzyły się.
Otwarte.
<laughs>
No to się pali.
Jestem za niski, by mnie ogień dosięgnął. <laughs>
Aha.
Co?
Tak, to ma sens. O, tam ktoś był, potworek.
Dlatego się kładzie na ziemię, jak jest na
W ogóle ja odruchowo cały czas shifta tykam. Ała!
O, <laughs> co to było?
Ała, ale flash. Ała, dobrze, że mam lampę koło siebie.
Jesteście czarni.
No, ale przynajmniej jest... Mogę się zbliżyć.
Nagrobki też są czarne.
Ui.
Nie, nie chcę do grobu.
O, ja wszedłem. Się zamknął.
Ja też. <laughs>
Raz. Déjà vu.
Déjà vu.
<laughs> No, ukończyliśmy grę.
Thanks for playing.
A ja nie umarłam, haha.
Ukończyliśmy grę skakując dobrowolnie do grobu.
Yeah. Feel free to donate.
A ja starałam się nie umrzeć i nie wpaść do grobu.
<laughs> To teraz nas odkop.
I mi wyszło.
<laughs>
Ty, a może to Dorota nas zakopała?
Tak.
A jasne.
Zawsze, zawsze, zawsze była za nami, coś kombinowała.
Kim miałabym nagrywać?
No. Niby się drzwi zamknęły i tak dalej. To podejrzewam na wszystko.
Ta, co? A, ta.
Z kim miałabym przechodzić Half-Life'a, przepraszam bardzo.
<laughs> Dobra, to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, ocencie, do zobaczenia, patrzeć pan, na razie.
Narka.
Cześć.